Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty.
A szło za nim mnóstwo ludu, także kobiet, które zawodziły i płakały nad nim. Lecz Jezus zwrócił się do nich i rzekł: Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną. Płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi. Oto bowiem przyjdą dni, kiedy mówić będą: szczęśliwe, niepłodne łona, które nie rodziły, i piersi, które nie karmiły. Wtedy zaczną wołać do gór: padnijcie na nas, a do pagórków: przykryjcie nas. Bo jeśli z zielonym drzewem to czynią, cóż się stanie z suchym? Niewiasty jerozolimskie zawodziły i płakały nad Jezusem, ponieważ widziały w nim człowieka zdążającego na śmierć. Wyrażały sobą postawę typową dla ludzi niedojrzałych duchowo, którzy wobec bólu i nieuchronnej śmierci popadają w rozpacz, nie widząc ani sensu cierpienia, ani sensu umierania, zrozumiałych tylko w Bożej perspektywie. Tymczasem Chrystus, przyjmując krzyżową mękę, uwalnia człowieka od przekleństwa śmierci. Jego zmartwychwstanie ukazuje bowiem, że śmierć ciała bynajmniej nie jest kresem istnienia człowieka. To dlatego święty Paweł napisał w drugim liście do Tymoteusza, że nasz Zbawiciel, Chrystus Jezus, przezwyciężył śmierć, a na życie i nieśmiertelność rzucił światło przez Ewangelię. Dla wierzącego chrześcijanina, wszczepionego dzięki łasce Chrztu Świętego w śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa, śmierć jest tajemniczym progiem prowadzącym do pełni życia.
Słowo refleksji poetyckiej jest szczególnie powołane do tego, by próbować nazwać to, co dla człowieka jest tajemnicą, by próbować nazwać niewyrażalne. W ten właśnie sposób o tajemnicy progu pomiędzy doczesnością a wiecznością i o przejściu przez ten próg pisał w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym kardynał Karol Wojtyła w poemacie Rozważania o śmierci. Aby zbliżyć się do tej tajemnicy, trzeba wewnętrznej dojrzałości. Kardynał pisał więc: dojrzałość, zstępowanie do ukrytego rdzenia. Dojrzałość, przenikanie głębi. Dusza bardziej pojednana z ciałem, bardziej śmierci przeciwna, niespokojna o zmartwychwstanie. Dojrzałość do trudnych spotkań. Dojrzałość, która bynajmniej nie jest łatwa, bo kryje się w niej bojaźń. Bojaźń przed tym, co nieuchronne, co niepewne, co niejasne, co ostateczne. Jakże łatwo może ona przeistoczyć się w poczucie bezsensu i rozpacz. Jakże niełatwo odkryć, że tę bojaźń można przezwyciężyć jedynie miłością, która polega na pragnieniu odejścia ku temu, w kim istnienie znajduje całą swą przyszłość. Dojrzałość człowieka jest więc doświadczeniem zmagania między bojaźnią przed ostatecznym unicestwieniem i potępieniem, a miłością do Boga, który jest zarówno źródłem, jak i ostatecznym celem wszelkiego istnienia. Jak radzić sobie z tym zmaganiem, które staje się istotną treścią życia dojrzałego? Jedynym ratunkiem przed bojaźnią, poczuciem bezsensu i rozpaczą jest otwarcie się na mysterium paschale Jezusa Chrystusa. Jest tak dlatego, że właśnie w tym misterium został odwrócony porządek mijania. Zwykle bowiem, jak pisał Karol Wojtyła, przemija się od życia ku śmierci. Takie jest doświadczenie i oczywistość taka. Tymczasem ukrzyżowany i zmartwychwstały Pan ukazał sobą dokładnie odwrotny kierunek życia ludzkiego. Przechodzenie poprzez śmierć ku życiu.
To przechodzenie jest tajemnicą. Trwając w niej, wprawdzie nadal przemijamy ku śmierci, ale też z drugiej strony z każdym dniem nabieramy pewności wiary, że nadzieja z niej płynąca, dotycząca czekającego nas życia wiecznego w Chrystusie, już nas zbawia. Jesteśmy spe salvi, nadzieją zbawieni. Jak pisał święty Paweł w liście do Rzymian, w nadziei bowiem już jesteśmy zbawieni. Nadzieja zaś, której spełnienie już się ogląda, nie jest nadzieją, bo jak można się jeszcze spodziewać tego, co się już ogląda? Jeżeli jednak nie oglądając spodziewamy się czegoś, to z wytrwałością tego oczekujemy. Dlatego też poemat Karola Wojtyły kończy się wyznaniem wiary człowieka, który poznał, gdzie bije źródło sensu życia i śmierci człowieczej. I tak jestem wpisany w Ciebie nadzieją. Poza Tobą istnieć nie mogę. Jeśli własne me ja stawiam ponad śmiercią i wydzieram z gruntu zniszczenia, to dlatego, że wpisane jest w Ciebie jak w ciało, które swoją wypełnia moc nad każdym ludzkim ciałem, by zbudować na nowo me ja, podjęte na gruncie mej śmierci, konturem tak bardzo odmiennym, a przecież najwierniejszym, w którym ciało mojej duszy i dusza ciała zespala się na nowo, by swój byt, dotąd oparty o ziemię, ostatecznie oprzeć o słowo.